Gdzieś bardzo, bardzo daleko, na dalekiej północy, gdzie zima trwa cały rok, w środku stumilowego lasu postanowił zrobić sobie przerwę ktoś niezwykły. Któż to taki? Aniu? Witaj, jakże się cieszę, że cię widzę. Ostatnio myślałem o tobie, mam ci tyle do pokazania. Podróżuję po całym świecie i rozwożę prezenty. W końcu wróciłem z dalekiej podróży. Sanie musiałem zostawić na górze. Niestety nie lubią dotykać ziemi. Rudolf doprowadzi je później do domu, a ja dalej podróżował będę psim zaprzęgiem. O, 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 ha, ha, ale Rudolf popędził z tymi saniami do domu. Nic po jeden. Pewnie chce być pierwszy na kolacji. <laughs> O, wariat jeden. Aniu? Miałem ci coś pokazać. O, właśnie. Tak, tak. Mam tutaj twoje zdjęcie. Wyglądasz na nim niesamowicie. Elfy ciągle mi tam zerkają. Zobaczmy. O, super zdjęcie. Wyglądasz obłędnie. Dobrze, dobrze. Może później pokażę ci moje zdjęcie z dzieciństwa. Trochę się wstydzę, bo tak ładny jak ty to ja nie byłem. <laughs> Aniu, chciałem ci jeszcze coś pokazać. Przedstawiam ci moje pieski. One zawsze mi towarzyszą w podróży, kiedy rozwożę prezenty do wszystkich dzieci na całym świecie. A, to jest łakomczuszek. <laughs> O, to jest łaskotek. Oto czaruś. <laughs> A, no i niuniek. <laughs> Dobry piesek, tak, tak, tak. O, co, co się stało? Co? Jakie ślady? Co? A gdzie je widzieliście? O, coś, coś wielkiego. A, e, wielkie kły, a? O, no dobrze, chodźmy, chodźmy zobaczyć. Tak.
Nie jestem pewien, ale wygląda mi to na ślady niedźwiedzia sama. Nie, ale nie, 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 nie bójcie się. Niedźwiedź sam to taki poczciwy łasuch jak ja. <laughs> O, o, tam, patrzcie, widzieliście? Ta, to niedźwiedź sam szuka łakoci na święta. <laughs> O, o, a cóż to? Aha, już wiem, to wezwanie na Radę Elfów w sprawie pewnego dziecka. Zobaczmy, o kogo chodzi. Aniu, to w twojej sprawie odbędzie się ta narada. Nie jesteśmy pewni, czy aby na pewno zasługujesz na prezent. Zaraz sprawdzimy. Tak, chodźmy do domu. Aniu? A możemy zaczynać. <laughs> Zaraz się przekonamy, czy zasługujesz w tym roku na prezent, tak? Ach, tak, tak, dobrze. Zaczynajmy więc. Już wiem, o czym marzysz na święta. Zobaczmy, co da się z tym zrobić. Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielna. Co jeszcze tu mamy? Rok temu się widzieliśmy. I masz już pięć lat. Wiem też, że bardzo kochasz swoich rodziców. Dobrze, już chyba sporo o tobie wiemy. Zwołajmy elfy. Moje kochane elfy, co począć z tym dzieckiem? Przyjrzyjcie się uważnie, czy to ancymonek, jakich mało, czy raczej dobra dusza. Obserwowaliście cały rok. Teraz zdecydujcie. No, no. Jeszcze nie wiadomo, co elfy zadecydują. O, zaraz zobaczymy, co moje elfy postanowiły w twojej sprawie.
O? Brawo! Elfy postanowiły, że mogę cię wpisać na listę grzecznych dzieci. Jakże się cieszę, jestem z ciebie naprawdę dumny. To duże osiągnięcie. Mam jeszcze dla ciebie takie specjalne zalecenie od elfów. One sprawdzą potem, czy udało ci się je wykonać. Otóż bądź zawsze wesoła i uśmiechnięta. Aniu, muszę ci teraz powiedzieć coś bardzo ważnego. Jest jeszcze ktoś, kto zawsze o tobie ciepło myśli i nosi głęboko w sercu. Tak, tak. Poznajesz? Jak to dobrze, że ktoś tak wyjątkowy jest obok ciebie. Pomaga mi zawsze z wyborem twojego prezentu. Pamiętaj, żeby przytulić bardzo mocno i podziękować. <laughs> A, a, zapomniałbym przecież. Miałem ci pokazać moje zdjęcie z dzieciństwa. Dobrze, chodźmy do moich elfów. E, e. Tak, tak. Obiecałem ci, że pokażę ci moje zdjęcie z dzieciństwa. Nikt go nie widział, nawet elfy. <laughs> Ach, no dobrze, dobrze, tak, tak. Ale tobie je pokażę. O, proszę, już nawet jako dziecko wyglądałem jak czerwony pączek. <laughs> No dobrze, do zobaczenia wkrótce. Wesołych świąt! Pa, pa!